Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji w obronie kierowców. Polacy mają prawa do własnych samochodów i do korzystania z nich. Niby nic odkrywczego, no ale patrząc przez pryzmat ostatnich ustaw, patrząc przez pryzmat ostatnich miesięcy, lat, tylko Konfederacja tak twierdzi. Niektórzy, chociażby rząd ustami premiera Morawieckiego czy Ziobry, mówią, że teoretycznie e, też są za tym, no ale głosowania temu przeczą. Na każdym kroku wprowadzają kolejne kamienie milowe, które doprowadzą do tego, że Polacy nie będą mieli wyboru. W ramach kamieni milowych już od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku PiS zgodził się na to, żeby na samochody spalinowe był nowy podatek. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na każdy samochód spalinowy ma być nowy podatek, a od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mają wejść w życie przepisy, które usankcjonują strefy zakazu samochodów i są jako obowiązkowe.
Konferencja dalej, konferencja.
Niedawno wprowadzano, umożliwiono tworzenie jednostkom samorządu terytorialnego stref zakazu samochodów w miastach. Konsekwencje tych zapisów będą takie, że w Warszawie i w innych miastach wojewódzkich nastąpi całkowity paraliż. Nowelizacja tej ustawy została przegłosowana między innymi głosami rządu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tylko Konfederacja jako jedyna była od samego początku przeciwna. Już w najbliższych latach miliony Polaków, których nie stać na samochody elektryczne, których nie stać na najnowsze samochody, nie będą nawet mogły do centrów miast wjechać, nie będą mogły normalnie funkcjonować. W dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli już za niecały ro-, pół, za niecały rok, naprawdę to nastąpi. I wtedy wszyscy będą zdziwieni. Ale skąd? Dlaczego? No właśnie dlatego, że między innymi rząd Prawa i Sprawiedliwości, Solidarnej Polski za tym wszystkim głosuje. Ale też naturalnie hipokryci z lewicy za tym głosują. Mówią oni ca-, ca-, cały czas o bronieniu najsłabszych, a w rzeczywistości nie obchodzi ich los chociażby mieszkańców polskich wsi, którzy jakoś muszą dojeżdżać do miast, którzy jakoś muszą się poruszać. Dla nich to jest obojętne. I tylko Konfederacja od samego początku stoi na straży interesów wszystkich Polaków. Oddaję głos posłowi Konradowi Berkowiczowi.
Szanowni Państwo, podsumujmy krótko, żeby była jasność. Rząd PiSu, mimo że miał prawo weta, zgodził się na kamienie milowe. Jednym z kamieni milowych jest ten, który mówi o stopniowym usuwaniu samochodów spalinowych z naszego życia. Następnie rząd PiSu razem z całą opozycją poza Konfederacją wprowadził nowelizację ustawy, która umożliwia samorządom wprowadzania stref bez samochodów w miastach i te strefy już w kolejnym roku będą wprowadzane w największych miastach. Krótko mówiąc, Prawo i Sprawiedliwość aktywnie uczestniczy w akcji niszczenia motoryzacji, niszczenia polskich kierowców, a jednocześnie publicznie mówi, że z tym trendem się nie zgadza, że ten trend zwalcza. Oczywiście kłamie, ale dajemy rządowi ostatnią szansę, żeby potwierdził swoje słowa. Zgłaszamy projekt, bardzo prosty projekt ustawy, który usuwa te szkodliwe przepisy, które pozwalają samorządom zlikwidować ruch samochodowy w miastach stopniowo, zaczynając od ludzi, których nie stać na najnowsze modele samochodów czy na samochody elektryczne. Zwracam przy okazji uwagę, że ludzie, którzy mają starsze samochody i już mieszkają w centrum miasta czy w ogóle w mieście, nagle będą musieli ten samochód wyrzucić na śmietnik albo sprzedać za bardzo niską cenę, bo przecież te samochody już wychodzą zgodnie z tymi przepisami z użycia. Dlatego apelujemy do rządu, żeby wdrożył swoje słowa w czyny i zlikwidował te szkodliwe przepisy. Czy są jakieś pytania?
Polska mam takie pytanie, jak ten proces jakby wdrażania tych wszystkich przepisów Unii Europejskiej wpłynie na przykład na takich przedsiębiorców jak mechanicy, którzy będą tutaj w trudnej sytuacji.
No to jest ważne pytanie, jak to wpłynie na przedsiębiorców, w tym mechaników. Przy okazji zwracam uwagę, że właśnie dotyczy to nie tylko po prostu prywatnych właścicieli aut, które, e, którzy chcą ułatwić sobie życie, dojeżdżać do pracy, odwozić dzieci do przedszkola. Dotyczy to również przedsiębiorców, którzy korzystają z samochodów, z samochodów transportowych i z samochodów nietransportowych do prowadzenia swojego biznesu. Tak jak podwyżki cen paliw wpłynęły na coraz większą inflację, na spadek P K B, tak oczywiście usuwa, utrudnianie w rynku motoryzacyjnym wpłynie na dalszy wzrost inflacji i zmniejszenie P K B, utrudni życie przedsiębiorcom, a oczywiście przy okazji na siłę, na siłę wprowadza problem dla, jak tu pani redaktor zwraca uwagę, problem dla mechaników samochodowych. My oczywiście nie mamy nic przeciwko zmianom na rynku motoryzacyjnym, ale te zmiany powinny być naturalne, czyli takie, takie, których dokonują konsumenci, czyli wszyscy Polacy, wybierając te czy inne samochody, a nie zmianą administracyjnym narzucanym przez totalniacki rząd. Czy są jeszcze jakieś pytania? Wszystko jasne. Dziękuję bardzo w takim razie.